Jeszcze kilka słów o mm, przekaźniku różnicowym obwodów głównych na lokomotywie E U zero siedem. Również znajduje się w szafie wysokiego napięcia od strony kabiny B. E, ważna sprawa, w momencie kiedy uruchamiacie lokomotywę, załączacie sobie baterię. Wiadomo, że z pulpitu po podaniu kierunku należy wcisnąć odblok, e, przekaźnika różnicowego. Gdyby ten odblok z jakiegoś powodu nie zadziałał, mm, nie ma przejścia na tym, e, przycisku, z jakiegoś powodu cewka odbloku jest, e, uszkodzona, a również gdyby zdarzyło się tak, że jest zbyt niskie napięcie, uruchamialiście się, e, pompowaliście, mm, e, zbiorniki do, mm, podniesienia pantografów przy niskiej temperaturze, z jakiegoś powodu napięcie baterii jest już niskie, również może nie zadziałać ten odblok, to warto sobie przyjść i spróbować wcisnąć po pierwsze tutaj, to jest, jest przekaźnik różnicowy P R G, to tutaj jest przycisk odbloku. O, on się teraz odblokował. Gdyby to nie pomogło, gdyby on się nie odblokował w ten sposób, było za niskie napięcie, albo tutaj również nie było przejścia, można sobie po prostu ręcznie wcisnąć tą zworę. E, no i w ten sposób również zasilicie obwody, e, to znaczy może, że inaczej, zasilicie drogę do zamknięcia, e, wyłącznika szybkiego, czyli do, e, z-, cewki, e, trzymającej. Można sobie w ten sposób też poradzić z taką usterką.